Witam kochani, chciałbym powiedzieć czwartą część na temat przebaczenia. Jeżeli nie jesteś w tym cyklu, to wróć do pierwszej. Pojednanie. Chodzi tutaj o to, że no okej, dobra, przebaczyłem niezasłużenie i tak dalej, ale na przykład no gościu, nie wiem, przebaczyłem mu, czy przebaczyłam, że on pije ten alkohol, w ogóle niezasłużenie i tak dalej, no ale dalej pije ten alkohol i mnie bije, tak? I co, mam, mam z nim być? Nie. Przebaczenie jest fundamentem. W ogóle musicie to zrozumieć. To jest fundament, jakby Jezus Chrystus jest kamieniem węgielnym, czyli podstawą podstaw, takim pierwszym. Nauczanie o przebaczeniu jest fundamentem, ale pojednanie jest budowlą. Więc czy masz się pojednać z daną osobą, czy masz z nią przebywać wokół jej w ogóle osoby, czy masz w ogóle kontynuować z nią podróż, to jest warunkowe. Tak samo jak Bóg nam przebaczył wszystko, ale jeśli my nie odpowiemy tak, to te grzechy nie będą nam aktywowane, w sensie nie będą nam, jakby nie będzie to zamknięty temat, ponieważ Bóg z jego perspektywy jest wszystko przebaczone, ale jeżeli nie nawrócisz się, to kiedy ty pójdziesz na sąd, to pójdziesz do piekła, czyli musisz się narodzić na nowo, żeby aktywować Boże przebaczenie. Czyli z Boga perspektywy On nie ma do ciebie już żalu i tak samo my potrzebujemy z tej perspektywy przebaczyć naszym winowajcom niezasłużenie i nie, nie wspominać im ich występków, nie domagać się długu. Jednakże to nie znaczy, że mamy się z nimi pojednywać. Pojednywanie się jest to akt już wolnej woli ciebie i tej drugiej osoby, jeśli w ogóle tego zechcesz. Jeśli ta osoba wyrazi w ogóle szczerą chęć poprawy, jest to bardzo warunkowe. Tutaj już nie ma niezasłużona przychylność, to absolutnie pojednanie. Na pojednanie trzeba sobie zasłużyć. Na pojednanie. Bo tak samo jak chodzisz z Bogiem. To nie jest tak. Ja miałem na przykład, jak chodzi, jak zaczynałem misję, to Bóg mi powiedział pewnego razu: Tomek, jeżeli teraz nie spokutujesz z tego, z tego i z tego, to nie będziesz miał służby apostolskiej, ponieważ nie będziesz gotowy, a czas leci. A jeżeli nie będziesz gotowy, to ja nie będę mógł cię użyć. Więc to nie jest tak, że Bóg ma do mnie jakiś żal. To chodzi o to, że ja nie jestem gotowy, by wziąć na swoje barki yy, ciężar odpowiedzialności służby. I tak samo jest to, czy ktoś bierze ciężar odpowiedzialności misji, czy ktoś będzie, bierze ciężar odpowiedzialności małżeństwa, czy ktoś bierze ciężar odpowiedzialności wierności, czy ktoś bierze ciężar odpowiedzialności, jeśli ta osoba nie spełnia warunków ciężaru odpowiedzialności rodzica, brata, siostry i tak dalej. To do, od tego tutaj musisz znać całe fundamenty y, wymiany krzyżowej, całe fundamenty naszej wiary, tak? To zobacz sobie nasze nauczania. Tutaj są wymogi, żeby chodzić z kimś, czyli tak jak ty chodzisz z Bogiem w sukcesie, jest to bardzo, bardzo warunkowe. Żeby mieć kasę, musisz na przykład yy, pewne rzeczy zrobić, tak? Żeby mieć więcej pieniędzy, musisz myśleć w inny sposób, czyli nie możesz se na mocy niezasłużonej przychylności yy, pieniądze ci będą spadać z nieba. Absolutnie nie. Czyli niezasłużona przychylność jest to temat taki, Że my w naszych sercach przebaczyliśmy tej osobie, ale czy będziemy z nią kontynuować podróż życia? Absolutnie to jest bardzo warunkowe. Więc tutaj absolutnie musisz mieć warunki. Jeżeli człowiek robi coś takiego, że ja ci przebaczyłam, a ten cię dalej leje, ale ja ci przebaczyłam, ten cię dalej leje, weź, po prostu nie rozumiesz przebaczenia. Ty z twojego serca masz przebaczyć, ale z siły przebaczenia i człowiek jest dowartościowany, czyli człowiek przebaczający jest człowiekiem dowartościowanym, a człowiek dowartościowany nie wiąże się z byle kim. Słuchajcie, nie wiąże się z byle kim. Ma wiele warunków do związania, do pójścia razem. Ja, jeżeli ktoś chce być moim uczniem, mam wiele warunków. Ja, jeżeli ktoś chce być pójść ze mną w misji, mam wiele warunków, sprawdzam tych ludzi na zasadzie takim, wiecie, daję im do, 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 do pomocy, najpierw muszę wzbudzić w nich serce sługi, robię różne testy, egzaminy, tak, różnego rodzaju rzeczy. I czy taki jest Bóg, kiedy On cię powołuje do służby, On robi testy, egzaminy, wymagania, więc do sukcesu jest wymaganie. I, a nie, kurczę, niezasłużona przychylność. Niezasłużona przychylność to jest to, że ty się pojednujesz z Bogiem w ogóle na zasadzie takim, że On ci przebaczył, przychodzisz, amen i idziesz do nieba. Bo i uwierzyłeś, widzicie? Pierwsze co, żeby to pojednanie zaistniało, aktywacją jest twoja wiara. Więc jeżeli ktoś jest ateistą i nie wierzy w Boga, to nie ma tego, widzicie? Czyli z Bożej perspektywy tak, Bóg przebaczył całemu światu. Niezasłużenie. Ale jeśli chodzi o początek pojednania, to już człowiek musi, jest wymóg wiary. Nie ma czegoś takiego, że Bóg nie wymaga. Jak nie wymaga? Kto uwierzy i wyzna, że Jezus jest Panem. Masz pierwszy wymóg wiary, żeby aktywować przebaczenie, czyli żeby wejść w pojednanie, żeby wejść w drogę. Czyli o tym tu nie mówiłem wcześniej. Ja mówiłem tylko o tym, że ty masz mieć takie serce, pomimo że ta osoba zrobiła różne rzeczy. Masz jej niezasłużenie odpuścić, zapomnieć, nie wypominać. Czyli masz mieć czyste serce. I teraz jeśli ta osoba sobie, że tak powiem w cudzysłowie bardzo mocno, spełni warunki, nawet można powiedzieć zasłuży w jakimś stopniu swoimi, udowodni nawet można powiedzieć swoimi czy uczynkami, to wtedy dopiero idziesz z tą osobą. Bo tak samo jest z Bogiem. Jeżeli ty chcesz służyć Bogu, to musisz wejść w, z Bogiem w, uczyn, w uczynki. Musisz e, udowodnić swoim życiem, pokazać swoim życiem, swoją zmianą. Bo tutaj nie chodzi o to, że Bóg wymaga udowodnienia. Tu bardziej chodzi o to, że ta służba by cię zabiła. I tak samo, jeżeli ktoś chce iść z kimś długi czas, to potrzebuje spełniać warunki. I nie bójcie się tego. Do pojednania musi spełniać warunki. Jakie warunki dokładnie, na jaką sprawę? To już opowiadaję o tym tysiąc pięćset do dziewięćset moich nauczań. Wejdź na stronę w w w kropka ogień przebudzenia kropka org, zakładka nauczania rób je od początku. Tam będziesz miał warunki prawdy. Ta osoba musi się poddać prawdzie. Jeśli się nie poddaje prawdom Bożym, absolutnie nie masz wymogów Bożych, żeby z tą osobą iść przez życie. Amen.